Clarkson zażartował w felietonie. Rosjanie wzięli to na serio. Rosyjska telewizja przepowiada kanibalizm w Wielkiej Brytanii na podstawie felietonu Clarksona. Głód sprawia, że ludzie zjadają swoich sąsiadów, stwierdził żartobliwie Jeremy Clarkson w swoim felietonie w The Sunday Times. Na efekt działań rosyjskiej propagandy nie trzeba było długo czekać. Kanał telewizyjny Tsargrad stworzył materiał o rzekomym kanibalizmie w Wielkiej Brytanii wskutek wojennych sankcji. Odnosząc się do artykułu Jeremy'ego Clarksona, w Tsargrad podano, że dziennikarze zaczynają mówić na głos straszne rzeczy, przypominając o ryzyku kanibalizmu. Źródłem takich wniosków były słowa Clarksona w felietonie w The Sunday Times. Politycy mówią, że monitorują sytuację, co oznacza, że nie robią nic, ale pewnego dnia będą musieli, bo o ile ludzie mogą żyć bez ogrzewania, ubrań, a nawet seksu, to nie mogą żyć bez jedzenia. Głód sprawia, że ludzie zjadają swoich sąsiadów. Kryzys kanibalizmu w Wielkiej Brytanii według rosyjskiej telewizji. Materiał, który został wyemitowany na kanale Tsargrad, został zatytułowany Zimno, głód, kanibalizm. Londyn wpadł do własnego ukraińskiego dołu i sugeruje, że przez coraz większe koszty życia w Wielkiej Brytanii i w kraju tym wkrótce może dojść do kryzysu kanibalizmu. Jak przekazano, kryzys żywnościowy na świecie wkrótce osiągnie swój szczyt. W Wielkiej Brytanii nabiera już takiego rozpędu, że jedzenie własnego gatunku przewidział popularny brytyjski dziennikarz Jeremy Clarkson. Według niego winna jest Ukraina i wszystko, co wiąże się z tą nie do końca udaną formacją państwową. Półki w sklepach spożywczych są puste, co dalej z ludźmi? Tylko fakty, mówią o materiale rosyjscy dziennikarze Tsargrad, którego właścicielem jest oligarcha Konstantin Małofiejew, bliski współpracownik Władimira Putina, podaje także, sprawy w Wielkiej Brytanii nie mają się dobrze. Podczas gdy politycy bawią się w ukraiński kryzys, ich własna ludność przygotowuje się do śmierci głodowej. Materiał poprzedzony został słowami, bez złośliwości. Tylko fakty.